Cześć moi drodzy, miło mi Was gościć w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem jest to odcinek z cyklu Ostatnie chwile gwiazd. O tym, jak wyglądały ostatnie chwile Krzysztofa Krawczyka, niedawno w wywiadzie opowiedziała ponownie jego żona, choć wcześniej wiedzieliśmy co nieco, zdradziła, jak wyglądały te ostatnie momenty pana Krzysztofa, jednego z najwybitniejszych polskich wokalistów, autorów niezapomnianych hitów jak Chciałem być, bo jesteś ty, czy Za tobą pójdę jak na bal, który zmarł piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w wieku siedemdziesięciu czterech lat. Zaledwie dwie godziny przed śmiercią zdążył opublikować na Facebooku post dla swoich fanów. Dziś zdradzę Wam, jak wyglądały te ostatnie tygodnie i czy coś wskazywało na to, że będziemy mogli mówić o panu Krzysztofie już niestety w czasie przeszłym. Pamiętajcie, że oczywiście zrobiłam dla Was odcinki o życiu pana Krzysztofa. Zostawię je w opisie i w pierwszym komentarzu, jeżeli chcielibyście się zapoznać z całym jego życiorysem, a już teraz zapraszam na odcinek z tej właśnie serii Ostatnie chwile gwiazd, gdzie opowiem Wam, jak wyglądał ostatni czas pana Krzysztofa. Zapraszam. Krzysztof Krawczyk na scenie występował przez ponad pięćdziesiąt pięć lat, budząc sympatię naprawdę wielu osób i mając na koncie wielkie hity, wyprowadzkę do Stanów Zjednoczonych, powrót i generalnie to, że jako jednemu z niewielu artystów udało mu się po przemianach zawsze trafiać do serca publiczności. Początki jego kariery sięgają lat sześćdziesiątych, kiedy zaczynał z grupą Trubadurzy, a później zaczął działalność solową. Koncertował w Polsce, ale także w Europie, Stanach Zjednoczonych. Możecie kojarzyć chociażby Parostatek, Ostatni raz zatańczysz ze mną, Mój przyjacielu, bo jesteś ty, czy Trudno tak. I tak jak Wam powiedziałam, pan Krzysztof zmarł w poniedziałek wielkanocny, pozostawiając całą rzeszę fanów i sympatyków w żałobie. Jego odejście było szokiem także dla bliskich, głównie dla jego żony Ewy, która do dzisiaj przeżywa wielką żałobę. Ten rok był dla mnie najgorszy w całym życiu, rok, który przepłakałam. Tyle, ile ja łez wylałam, to nie wylałam przez całe moje życie, przyznała rok po śmierci muzyka wdowa po nim. Choć sam pan Krzysztof Krawczyk za życia przekonywał jeszcze, że śmierci się nie obawia, tym bardziej, że walczył przez długi czas z wieloma przewlekłymi chorobami. Nigdy jednak nie skarżył się na stan zdrowia, niewiele mówił opinii publicznej o tym, jak się czuje. Artysta miał problemy z chodzeniem po operacji biodra. Przez dwadzieścia lat mierzył się także z chorobą Parkinsona. W ostatnich latach odczuwał już mocne drżenie nóg i rąk. Z żoną Ewą miał taką umowę, że kiedy zaczynał zbyt mocno drgać, trząść się, ona starała się dawać mu znaki. Podchodziłam, niby coś mu poprawiałam, ale tak naprawdę szeptałam, żeby spróbował ją uspokoić. Mowa o ręce.
Mieliśmy swoje umówione znaki. On spojrzał na mnie i wiedział, co się z nim dzieje, mówiła Ewa w rozmowie z Jackiem Tomczukiem dla Newsweeka. Pani Ewa zdradziła także, że jej ukochany cierpiał również na chorobę skóry, przez którą bez makijażu scenicznego właściwie nie występował. Tym bardziej, że samemu panu Krzysztofowi bardzo zależało na tym, by zapamiętano go jako osobę elegancką, wytworną, ponieważ bardzo duży nacisk sam kładł na swoje stylizacje, elegancki ubiór, na stroje sceniczne. Ale choć jak widzicie, mierzył się z wieloma chorobami, sam nie zamierzał się poddawać i nadal był osobą bardzo optymistyczną. Cały czas śpiewał, nagrywał, bo jest to choroba ciała, nie mózgu, mówiła pani Ewa w Vivie. I zdradzała, że cały czas miał apetyt na życie, chciał być zdrowy po to, by występować dla fanów, ale także dla rodziny i bliskich. Bo jako piosenkarz, mąż, ojciec się spełnił i żeby nie cierpieć, bo bał się bólu. Niestety przez ostatnie dwa miesiące bardzo cierpiał. Może kiedyś o tym opowiem, ale nie jestem na to jeszcze gotowa. Był miłością mojego życia. Nikogo nie kochałam tak mocno, mówiła w rozmowie z Elżbietą Pawełek. Wykończyło go leżenie. Wciąż podpisywałam umowy na koncerty, żeby nikt się nie domyślił, że jest źle. Wyznawała pani Ewa z kolei po tym, jak jej mąż jakiś czas spędził w szpitalu, ponieważ zaraził się koronawirusem. I faktycznie przez to, że pani Ewa ukrywała to wraz z mężem przed światem, niewiele osób wiedziało, jak poważny stan jest pana Krzysztofa i że możemy w niedługim czasie dowiedzieć się o tym, że odszedł. Ale z tego nie zdawała sobie sprawy nawet jego najbliższa rodzina, a także menadżer. Zresztą sprawy nie zdawał sobie nawet sam pan Krzysztof. Do końca wierzył, że jeszcze będzie grał, nagrywał. Namawiałam go, żeby udzielał wywiadów telefonicznie i robił tak do końca dwa tysiące dwudziestego roku, zwierzała się w Newsweeku. I jak wam wspominałam, pan Krzysztof zmagał się z zakażeniem kowidem. Nie dajmy się wirusowi, apelował, bo sam wcześniej był zakażony koronawirusem i trafił do szpitala. Niestety i mnie dopadł COVID, napisał wówczas. Muszę podjąć walkę, jeszcze jedną w moim życiu walkę, dodał. I prosił ze szpitalnego łóżka o modlitwę. Jak poczuję się lepiej, zaraz się odezwę. Fani byli bardzo zaniepokojeni, ale faktycznie pan Krzysztof słowa dotrzymał i postanowił odezwać się do swoich fanów, gdy tylko pojawił się w domu. No i oczywiście z powodu swojego stanu zdrowia zrezygnował z wystąpień publicznych, wywiadów. Jednak w sobotę trzeciego kwietnia wszyscy odetchnęli z ulgą, gdy pan Krzysztof poinformował za sprawą swojego Facebooka, że wrócił do domu i święta spędzi już z ukochaną żoną. Czuł się bardzo dobrze, razem z żoną cieszyli się wspólnymi świętami, podzielili się jajkiem, zarówno w sobotę, jak i w niedzielę był w dobrej formie, mówił jego menadżer. A pan Andrzej do tego stopnia czuł się wtedy dobrze, że wierzył, że jeszcze powrót na scenę jest możliwy. Osiem dni przed śmiercią nagrał jeszcze do kamerki i przesłał na Facebooku słowa: wodzu, prowadź, mamy jeszcze tyle rzeczy do zrobienia, gdzie ja znajdę takiego drugiego wodza, Mówił Andrzej Kosmala, menadżer w wywiadzie z października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nie zapomniał nawet o swoim lekarzu. Byłem przekonany, że Krzysztof jest jeszcze w szpitalu, ale jego menadżer Andrzej Kosmala przekazał mi informację, że wraca do domu. Zadzwoniłem niemal od razu, chciałem go usłyszeć, pogadać, złożyć życzenia, bo przecież to była Wielkanoc, mówił Andrzej Świtoński, który jednak miał po głosie piosenkarza wyczuć, że ten powoli odchodzi. Być może i pan Krzysztof coś przeczuwał, bo ponoć do swojego lekarza miał powiedzieć, jak dobrze, że się znaliśmy. I tak jak wam powiedziałam, napisał do fanów. Kochani, jestem w domu. Do mojej sypialni wpadają dwa promyki słońca, wiosenny przez okno i Ewunia przez drzwi. Dziękuję za modlitwę i życzenia. Zdrowia wszystkim życzę. Nie dajmy się wirusowi, mówił. I to w sumie wspaniałe, jak spędzili ostatni czas państwo Krawczykowie. Obejrzeli film o życiu pana Krzysztofa, który wtedy był emitowany w telewizji. A pani Ewa z perspektywy czasu uważa, że pan Krzysztof wrócił do domu, by mogli taki czas spędzić i by on mógł w pełni pożegnać się z żoną. On przyjechał się ze mną pożegnać. Jak wezwałam pogotowie przed śmiercią, pani doktor pytała: Krzysiu, co się dzieje? A on mówił: ja walczę, wspominała pani Ewa. Niestety jego menadżer powiedział, że w poniedziałek, świąteczny, wielkanocny, stan pana Krzysztofa nagle diametralnie się zmienił i znacznie pogorszył. Natychmiast trafił on do placówki medycznej w Łodzi, jednak nie udało już się wygrać tej walki, mimo że jak słyszeliście walczył. Pani Ewa przekazała, że powodem śmierci pana Krzysztofa nie był koronawirus, ale choroby współistniejące, które dały się we znaki. Nie było mnie obok, Krzyś był w Łodzi, ja w Poznaniu. Myślałem, że będzie dobrze, był z bliskimi, miał w sobie wiele optymizmu. Święta znów pokazano film o jego twórczości, zapewniał, że czuje się lepiej. To szok! Wysiadło serce, płuca, lekarze nie mogli nic zrobić. Ewunia jest w rozsypce, bo to nie tak miało być, opowiadał Andrzej Kosmala dla Faktu. Dla mnie to ogromny szok, niestety to prawda, Krzyś nie żyje, dostałem telefon od zapłakanej Ewy przed siedemnastą. Wiem, że zdążył się z nią pożegnać, stwierdził jego menadżer. Położył mi dłoń na policzku i powiedział: moja laleczko kochana. I już oczy mu pobiegły gdzieś do tyłu, mówiła z kolei pani Ewa, wyznając, że Krzysztof Krawczyk odszedł o godzinie piętnastej pięć w godzinę Miłosierdzia Bożego. Krzysztof tracił przytomność, z minuty na minutę było coraz gorzej. Na koniec nie było z nim kontaktu, był nieświadomy. Z racji tego, że Krzysztof nie miał koronawirusa, pogotowie zabrało go do szpitala, ale nic to już nie dało, wyznał jego menadżer. Pan Krzysztof został pochowany dziesiątego kwietnia w miejscowości Grotniki w województwie łódzkim. Po jakimś czasie pojawił się tam dość okazały pomnik, na który Licznie przychodzą jego fani. Pani Ewa przyznała, że dla pana Krzysztofa miałoby to ogromne znaczenie. Powiedziałby na pewno takie zdanie, że widzisz, Ewuniu, pracowałem dla nich ciężko całe życie i docenili moją pracę. Miałem to szczęście być żoną wielkiego artysty, wspaniałego, dobrego człowieka, przyjaciela, mówiła w programie Alarm w T V P jego żona. I dodała, że mimo upływu czasu jej rany wciąż się nie zabliźniły, a ona często kontaktuje się ze swoim mężem. Widzę go w snach. Nie ma takich słów, którymi wyraziłabym mój smutek i żal po jego śmierci. To była większa trauma niż śmierć mojej mamy, kiedy jednak Krzysztof odwołał swoje koncerty, żeby być przy mnie, a jednak odszedł, zostałam sama. Byliśmy ze sobą non-stop, wspieraliśmy się nawzajem. Poświęciłam się Krzysiowi całkowicie, żyłam jego życiem, mówiła pani Ewa w rozmowie z Vivą w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I choć po Krzysztofie Krawczyku zostały najpiękniejsze przeboje, a ja Wam często mówię, że właśnie to jest to, co artyści i aktorzy mają niesamowitego, że nawet po ich odejściu są dla nas wciąż żywi, wciąż możemy do nich wracać, cieszyć się ich twórczością, tym, co dla nas zrobili. Pani Ewa, jego żona, przyznaje, że nie jest w stanie słuchać twórczości swojego męża zbyt często, bo wzrusza się, pojawia się smutek i ból. Przyznała także, że bardzo zmieniła się od czasu śmierci męża. Staram się być lepszą osobą. Nadal jestem zakochana w swoim mężu, kocham go bardzo. Jeżeli gdzieś napisano jakąś nieprawdę, to nie chcę tego słyszeć, bo w moim sercu nie ma na nią miejsca, mówiła w rozmowie z Vivą w grudniu zeszłego roku. Pewnie wiele osób jest ciekawych, jak mają się sprawy z synem pana Krzysztofa. Zawsze do tego wracacie. I ja już na ten temat mówiłam w wielu odcinkach. Nic nowego nie udało mi się dowiedzieć. Czy padły jakieś ustalenia, jakieś wyroki, czy sąd coś ustalił, dlatego dzisiaj o tym nie mówię. Wiadomo, że Krzysztof Krawczyk junior procesował się z wdową po panu Krzysztofie. Nadmieniam to, żeby tutaj nie było wątpliwości, jednak jest to odcinek o ostatnich chwilach pana Krzysztofa i faktycznie w tych ostatnich chwilach na temat jego syna ani pan Krzysztof, ani później jego żona nie mówili zbyt wiele. Jestem ciekawa, czy wiedzieliście, jak wyglądały ostatnie momenty pana Krzysztofa. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie więcej dowiedzieć się o jego życiu, a nie o tym, jak odchodził, to ja już takie odcinki dla Was zrobiłam i jeszcze raz przypominam, że zostawiam je w karcie i w pierwszym komentarzu. Jeśli macie jeszcze trochę czasu i oczywiście ochoty, to zapraszam do oglądania. Pamiętajcie także, że komentarze są dla Was i widzimy się na moim kanale trzy razy w tygodniu. Zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia.